Risen.
Hej, ja jestem Sarge i witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Risen. Jesteśmy tutaj, a więc w tym miejscu, gdzie były te szkielety i idziemy teraz na północ do tego miejsca, a więc musimy wyruszać tędy i zobaczymy, miejmy nadzieję, że zdobędziemy ostatni pierścień, który jest potrzebny do wykonania tego położonego zadania, który nam został. Jeszcze tędy nie przechodziłem, więc tutaj powinno być sporo wrogów, takich, z którymi jeszcze nie walczyłem. Znaczy może inaczej, to będą znane mi rodzaje wrogów, przeciwników, ale jeszcze właśnie nie ruszani przeze mnie. O proszę, a może jednak coś nowego? Właśnie widzę. A nie, to są... Dobra, z tymi to już walczyłem. To są czerwie. No i proszę, jak teraz łatwo idzie. Ojaj. Pamiętam, jak byłem na obozie bagnów. Boże, nie obozie bagnów, tylko w obozie bandytów, czyli na bagnach, to te czerwie były dużo bardziej wytrzymałe. A teraz jednak, kiedy mamy wyższe statystyki i lepszą broń, to idzie ich pokonanie bardzo szybko. No proszę, jest też łodzik. Weźmiemy sobie go. No i tam już w oddali widzę szkieleta, więc powoli się zbliżamy zapewne do celu. I zrobimy sobie te poboczne zadanie, które nam tam wcześniej zlecił Leon. No chodźcie. Po kolei, nie śpiesząc się. Dobra, bardzo ładnie. Ten zamach jest naprawdę skuteczny, kurczę, nie ma co powiedzieć. Aj. Mało brakowało. Dobra. Naprawdę, zamach jest świetny. I rzadko kiedy przeciwnicy się bronią przed tym. A w dodatku jeszcze przecież odejmuje dużo energii. Właśnie jestem strasznie ciekaw, czy zdobędę jeszcze pierścień, który mi daje walki mieczem +1. To wtedy miecze dwuręczne pewnie mógłbym sobie trzymać też w jednej ręce. A miecze dwuręczne chyba jeszcze są silniejsze niż te miecze długie, które teraz trzymam.
That didn't do it.
Sprawdźmy, co tutaj w tym kufrze jest.
That wasn't it. Did it?
Dobra, bierzemy skarby i eksplorujemy dalej. Tutaj na górze coś jest? Nie, to jest tylko jaka wartownicza wieżyczka.
Okej. Tutaj ten przeciwnik, którego tak nie lubię, bo potrafi bardzo ładnie unikać wszystkich ataków. Okej, ale teraz się udało bez problemu. Bardzo szybko go pokonać. Okej, z tymi zamachami naprawdę dużo energii się odbiera. Aj, tylko żebym coś trafił. Ach, on też zaatakował w tym samym momencie. Dobra. No, jeszcze jedno uderzenie właśnie. Dobra, przeszukajmy tutaj. I teraz gdzie? Raczej tędy. A nie, tu jest ta wieżyczka. Dobra, to najpierw sprawdzę tą wieżę właśnie. Zobaczymy. Może nie będę się leczył, być może uda mi się ich pokonać bez problemu. Miejmy taką nadzieję. O proszę, od razu nieumarły władca, który mi da pierścień wymagany do zaliczenia zadania. Aj. Okej. No, muszę uważać, żeby któryś mnie nie trafił w międzyczasie. Okej. Ten jeszcze też na jedno uderzenie. Ajajaj. Dobra. No i się udało. Okazuje się, że bez większych problemów. Wprawdzie trochę oberwałem, no ale to nie jest zbyt dużo. No i ostatni pierścień wasalny. Tak więc zadanie wykonane. Teraz pozostaje nam tylko wrócić się do Leona, który znajduje się aż tutaj. Tak więc to z czasem zrobimy po drodze, jak będziemy te groby rozkopywać może. Dlatego, że z tego co pamiętam, to jeden z grobów gdzieś tam jest, to właśnie tutaj blisko. Tak więc to później sobie w którymś odcinku zrobimy. Najpierw udamy się na bagna tutaj i tam się postaramy zdobyć jeden z dysków od Dona Estebana. Bo podobno właśnie Don Esteban ma jeden z tych dysków. Zobaczymy, czy odda nam go bez podobroci, bez problemów. Jestem ciekaw, czy tutaj będą jeszcze jacyś przeciwnicy. No proszę, jest łóżko nawet. Uważajmy. Dobra, na razie nikogo nie widzę. O proszę, jest kufer. Tak więc sprawdzimy. Wow, i to już jest zamek na trzecim poziomie. Tak więc pierwszy taki zamek. Zobaczymy, co jest w środku.
That didn't do it.
Musimy teraz się wyuczyć dokładnie. Okej, czyli prawo, lewo, lewo, prawo.
Oh no.
Aj, nie tak.
That wasn't it.
Ojejku, kurczę, źle zrobiłem. Teraz co będzie? Prawo, czyli po 3.
There.
Okej, udało się. Magiczna ochrona. Otacza czarodzieja magiczną aurą, zwiększając wszystkie wartości pancerza o 20. Amulet. Strzała i sporo złota. No proszę, więc warto te skrzynie sprawdzać. Tak jak mówię... O nie, zaczęło padać chyba. Coś się błysnęło. Tak jak mówię, będę musiał udać się też tutaj, gdzie wcześniej było sporo tych skrzyń na trzecim poziomie. Sprawdzę, co w nich się kryje. Ale to właśnie raczej między odcinkami zrobię. Już tak jak mówiłem kiedyś, nie chcę, żebyście się nudzili przy oglądaniu takich wędrówek po znanych lokacjach, tylko po to, żebym zebrał skarby. Przecież równie dobrze mogę wam powiedzieć później, co zdobyłem. Dobra, tutaj w takim razie się prześpimy na szybko. Przy okazji będzie regeneracja życia. Aj, ale zaczęło padać, więc jeszcze raz. Powtarzamy całą operację. No i proszę, już jest słonecznie, więc czasem warto powtórnie się położyć. Zejdźmy tutaj. No proszę, i są jakieś sępy, z którymi sobie na pewno powalczymy. Pokonanie ich to nie sprawi już żadnych problemów. Wow, sporo was tutaj. Naraz wszystkie chcą mnie pokonać. Wow, zobaczcie tylko, co robią poprzednie cięcia. Dobra. Aj. Okej. No i bardzo szybko się udało wszystkich pokonać. Szkoda, że mi nic innego nie dają poza mięsem, no ale cóż. No oczywiście dają doświadczenie, ale chodzi mi o jakiś łup. Ogrzy korzeń, dający siłę, ale na razie nie używam takich rzeczy. Tam jest kurczę zejście, może to później tam zejdę, chcę jeszcze zobaczyć. Chociaż nie no, tutaj to w sumie będę się wracał właśnie. Weźmy sobie tutaj trochę złota.
This could be useful.
Dobra, to zejdźmy tam na dół w takim razie, zobaczymy, co tam jest. Trochę eksploracji też nie zaszkodzi. Dobra, nic tutaj na razie nie widzę ciekawego.
Tutaj nic nie ma też? Okej, tam coś jest. Ale chcę jeszcze sprawdzić z tej strony. Tylko że tu chyba wyjdziałem też zejście. Tak jest. Ciekawe, co tu się kryje. Jest jakaś łódka, ale jej przecież używać nie możemy. O proszę, coś tu jest. Mikstura życia, przyda się. Jest też rum, grog. Jeszcze coś? Sakwa. O, to sakwę sobie zaraz sprawdzimy. Przydałoby się też posprzedawać rzeczy. Dobra, gdzie jest ta sakwa? Chyba tutaj powinna być. Sprawdźmy. Ok, 25 sztuk złota otrzymaliśmy. Dobra. Kiedyś trzeba będzie właśnie sprzedać te wszystkie rzeczy. Ale to innym razem. O, jeszcze tu jest jeden. No dobra, warto było zejść, zawsze coś tutaj znajdziemy.
That wasn't it. Oh no.
Ach, myślałem, że 3 razy.
It broke.
A i też nie tak.
Did it?
Dobra, udało się. Co to jest? A, już myślałem... Wiecie co myślałem? Że to jest pierścień, który dodaje mi walkę mieczem +1. O proszę, i część jakiegoś miecza dostałem. Domyślam się, że drugą część jak znajdziemy, to wykonamy zadanie. No nic, nie wiem czy znajdziemy, ale zawsze się staram trochę poeksplorować, więc być może przypadkiem gdzieś się na coś takiego natkniemy. Okej. A więc tutaj też można przejść sobie spokojnie dalej, widzę, czy nie? Czy tylko mi się tak wydaje? Dobra, teraz zawalczę z wami. Wow, z tyłu też atakuje. Nawet go nie zauważyłem. Dobra. I po krzyku. Całkiem tu was sporo było. Wow, a to co? Aha, to jest też ten czerw chyba. Okej. Więc zawalczymy też z czerwiem w takim razie. Okej, to nie była zbyt długa walka. Czy też zbyt emocjonująca. Okej, kolejne sępy. Całkiem sporo ich tutaj.
Dobra. Giń wreszcie. Dobra, gotowe. Pozbierajmy w takim razie jeszcze roślinki. Wiem, że to się trochę przedłuża, miałem tylko na chwilę tutaj sprawdzić. No ale sami widzicie, sporo wrogów, więc też warto jednak powalczyć, bo zdobędziemy dzięki temu sporo doświadczenia i może uda się jakiś poziom podwyższyć z czasem. Tutaj morze wyrzuciło śledzie. W przyszłości sobie je usmażymy. O, omułek tam w środku może być perła. Bardzo dobrze. Oho, tutaj jeszcze kość jakaś. Dobra, to teraz jeszcze w tę stronę pójdźmy. Nie wiem, czy tam się jeszcze na górę wracać, czy tam będzie coś więcej. Zawalczymy teraz z tym czerwiem. Okej. Teraz kolejny. No naprawdę, ten zamach jest świetny. Okej. Wow! Jeszcze tutaj z tyłu. Dobra. Tam kolejny czerw. No i bardzo dobrze. Szybko pokonaliśmy. Tutaj tylko sprawdzę, czy czegoś nie ma. O proszę, jest i wilk. Pokonamy go szybko. Dobra. Wow, nie zauważyłem cię tutaj. Przyznam się szczerze. Dobra. Też załatwiony, ale jest i kolejny. W tych krzakach ich nie widać nawet. Dobra. Tym razem wreszcie po krzyku. No i co? I dość nieoczekiwanie tutaj znalazłem kolejne przejście, ale to już jest powrót chyba. Tak więc tam nic ciekawego raczej nie będzie. Przeszukamy sobie tutaj tych przeciwników jeszcze, bo jeszcze tego nie zrobiłem. Przynajmniej nie ze wszystkimi. Dobrze. I co? I to będzie tutaj to wszystko. Tam jeszcze sępy są po lewej stronie. Zawalczymy sobie. Jak mówię już, no takich przeciwników nawet się nie martwię o obronę, bo tak mi mało odbierają energii, że wręcz nie chcę tracić czasu na obronę. I trochę tak na siłę atakuję.
No i cóż, posprawdzaliśmy już wszystko. Jeszcze tutaj jest jakiś sęp. Okej, jednym trafieniem się udało. To by wyglądało na to, że to już wszystko. Właśnie nie wiem, kurczę, jeszcze tam na górze coś jest. Tylko czy się teraz wracać tam? Może i się wrócimy. Też mnie ciekawi, co tam jest. Nie wiem, czy to otwierałem już? A jednak nie.
Better start again.
A już bym się prawie założył, że otwierałem.
Job well done.
No i proszę, znowu trochę złota. Dobra, więc wracamy znowu. I wchodzimy sobie na górę za chwilę. I tam właśnie kolejni są przeciwnicy, których warto pokonać, bo zawsze to będzie trochę dodatkowych punktów doświadczenia. A tak jak mówię, pewnie do obozu na bagnie trafimy jeszcze w kolejnym którymś odcinku. Ok, i tak jak mówiłem, tutaj jest kolejne przejście. I tu już chyba widzę wilka jakiegoś w oddali. O proszę, ale tu już jest ślepa uliczka. No dobrze, ale przynajmniej zdobędziemy sobie... Kurczę, tam ten wilk spadł w dół, więc go nie przeszukam. Przynajmniej zdobędziemy sobie ten skarb. Zobaczmy, co tu jest. Oby coś interesującego.
Did it.
Złoty kielich i pierścień skradania się. No dobrze, niech będzie. Najwyżej pójdzie na sprzedaż. Dlatego, że skradanie to ja już mam przecież nauczone. Więc mi będzie nieprzydatne kompletnie. No i cóż, teraz pójdziemy się może szybko przespać, a następnie teleportujemy się do zachodniej świątyni. I tam też spróbujemy wejść, zobaczymy. Przeszukamy sobie tę świątynię. Zobaczymy, czy jest sens tam w ogóle wchodzić, czy nie zginę tam od razu, ale podejrzewam, że już mam taki poziom, że nie powinienem tutaj absolutnie rezygnować z takich miejsc. No i zapomniałem, że tu jest łóżko. Już trochę świątyń przecież widziałem na swojej drodze, a jeszcze w sumie w żadnej tak na dłużej raczej nie byłem. Pomijając w sumie jedną, gdzie musiałem się wycofać jednak. Dobrze, a więc weźmy sobie tutaj teleport do zachodnich ruin. Przeniesiemy się za chwilę i zobaczymy, co jest w tych ruinach.
Okej. Może właśnie zapiszemy najpierw i wchodzimy. Szybko jeszcze pochodnia. Musimy tu bardzo uważać, bo w takich miejscach są niestety pułapki. No proszę, już mi to dziwnie wygląda. Tam jest przełącznik jakiś. Więc wolałbym tam nie wchodzić na razie. Trzymam te ćmy na dystans. Dobrze. A więc pochodnia i strzelimy sobie w ten przycisk. Dlatego, że... Okej, otwiera nam się przejście. I mam nadzieję, że jak tu są jakieś pułapki, to wtedy też automatycznie mi się one anulują. Już nie będą działać. Dobra, no nic, spróbujmy. Obym tu jakoś głupio nie zginął właśnie. Jest tu już jakiś trup. Stół alchemiczny i kolejny przełącznik. Kryształowa kula telekinezy. Ciekawi mnie, co ten przełącznik robi. Ej, czemu nic się nie stało? Okej, zamknąłem ze sobą drzwi, to nie jest mi to potrzebne. Dobra, a więc sprawdźmy, co tu jest. Tutaj właśnie mogę sobie na chwilę wziąć tą telekinezę zupełnie za darmo. No ale cóż, z tego co widzę, to nic tu nie ma. Poza przełącznikiem, który mogę otworzyć. Więc mi nie jest to potrzebne. Tu jest jakiś krótki łuk. I co, coś poza tym tu będzie, czy nie? Przeczytajmy sobie książkę.
There's something here about magic.
No i dobra, dostaliśmy coś, trochę punktów mądrości. Może coś w kufrze będzie ciekawego.
That didn't do. Did it?
Sprawdźmy. Dobra, trochę złota i miksturka. No i jest też stół alchemiczny i to wszystko właściwie. Co ja tu mogę już sobie... Wow! Widzicie to, co ja? Mogę sobie już wytwarzać mikstury siły. I to aż 11 mikstur siły. A to ciekawe. O kurczę. To super. Korona bohatera widzę, że mi to daje. Jeszcze mikstura zręczności, mikstura magii, słaba mikstura leczenia i mikstura leczenia. Dobra, no może na razie nie będę sobie tego robił. A zrobię to już wtedy, kiedy będę chciał rzeczywiście użyć tych mikstur. Ale świetnie, bo nawet nie wiedziałem, że zdobyłem ten przepis gdzieś.
A więc też się nie opłaca trochę kupować zawczasu takich mikstur, znaczy takich przepisów, bo gdzieś możemy je zawsze znaleźć mimo wszystko z czasem. Aha, automatycznie się zamyka za mną też, jak otwieram te przejście. No nic, w takim razie... A i czemu nie trafił? Dobra, teraz się udało. Sprawdzę, czy czegoś tu jeszcze nie ma, ale z tego co widzę, to nie. A więc pochodnia i wychodzimy stąd. Tak więc ta świątynia była bardzo niewielka, szczerze mówiąc. Jeszcze teoretycznie mógłbym się dostać do jednej, gdzie wcześniej już byłem, a konkretnie tutaj. Ale skoro już jestem blisko obozu na bagnie, to pójdziemy sobie do niego teraz. Dobra, pochodnia to mi niepotrzebna już. I musimy iść chyba tędy. Tak jest, wielkie bagno w tę stronę. No proszę, już się odrodzili przeciwnicy. Wcześniej już tu walczyłem, pamiętam. Przynajmniej jeden się odrodził. O proszę, jest i drugi. Tak więc fajnie, że się odradzają też przeciwnicy, tak jak w Gotikach. Przynajmniej jak w jedynce Gotiku, bo w kolejny nie grałem. Bo w Risenie trochę tego brakowało. Przynajmniej jakoś nie mogłem tego odczuć, żeby się przeciwnicy odradzali. Tylko raczej to było tak widoczne, jakby się właśnie nie odradzali i z czasem były trochę puste. Ups. Nie w tę stronę. I z czasem były trochę puste te różne lokacje. W Risenie dwójce właśnie. Dobra, musimy iść tędy więc. No i tu właśnie jest wejście już na obóz. Zobaczymy, czy teraz będą z nami gadać. A nawet jeśli nie, no to najważniejsze, żebyśmy pogadali z Donem Estebanem.
Too risky.
Okej, jego nie okradniemy. Pohandlujmy? A nie, może później. O proszę, jest i Toni, którego uratowaliśmy.
Best you go before someone makes you disappear.
No okej, on ciągle to samo gada.
Too.
Tego też nie okradnę niestety. Nie mam właśnie takiej rozwiniętej zdolności kradzieży, tylko na pierwszy poziom. I nie wiem za bardzo, kto mnie może nauczyć wyższych poziomów. Bo z bandytami nie pogadam. Dobra, ten też tylko kradzież kieszonkowa.
Haven't you got nothing better to do?
Ten tak samo. Tak, a więc tutaj za bardzo sobie nie pogadam. Muszę iść od razu do Dona Estebana i zobaczymy, czy mnie przyjmą.
What do you want?
A po co ja mu miałem dać złoto? Bo ja nie pamiętam. Wiecie co, w sumie to mu dam. Niezależnie od tego, na co, bo mam dużo złota. A może to jest jakieś zadanie.
Here, take this gold.
You're buying the knowledge, all right. Doesn't mean you have the skill.
Aha, mogłem się u niego nauczyć różnych umiejętności kowalskich. Dobra, nie jest mi to potrzebne. Ale jakoś nie żałuję tych 100 sztuk złota, bo mam naprawdę dużo. O to się zapytajmy.
The Inquisitor wishes me to speak to the Don, and only the Don.
All right. Go to the guard at the temple entrance and tell him to let you in.
Thank you.
But any trouble and you won't have only the fighters to deal with. You'll have me.
Dobrze. A więc mamy udzielone pozwolenie na wejście. O proszę.
Your mother, Tilda, is worried about you.
Oh, she's always worried. That woman makes my life a misery.
Okay, okay. Clearly she's got nothing to be worried about.
Dobra, zawsze trochę doświadczenia związanego z jednym z poprzednich zadań. I co, teraz wejdziemy?
Stop where you are. You ain't going another step closer to the Don.
The Inquisitor sent me to talk to Don Esteban.
The Inquisitor? How was I to know? Go right in.
Dobrze, a więc możemy już tutaj wejść. No i cóż, myślę, że zwiedzimy sobie tutaj w środku to wszystko już w kolejnym odcinku. A w tym momencie podziękuję już Wam za uwagę i usłyszymy się już jutro w kolejnym wydaniu. Cześć!